Dobry wieczór, witamy serdecznie. Kolejna środa, godzina 18:30, więc spotykamy się na ostatnim niestety tej zimy szkoleniu z cyklu Montowanie na ekranie. Otóż przybliżymy Wam system elektrycznego sterowania, czyli całą tą kategorię produktów, trochę popowiadamy o tych produktach, a z zajęć praktycznych, czyli co będzie tematem samego szkolenia praktycznego, to montaż silnika KMG na oknie obrotowym z górnym otwieraniem. Zatem przejdźmy do szkolenia. Witamy Was w kolejnym odcinku Montowanie na ekranie. Dalej pozostaniemy w obszarze produktów sterowanych elektrycznie. Przede wszystkim nazwa, tak? Bo wszystkie produkty sterowane elektrycznie w Veluxie nazywają się Integra. I druga ważna informacja, że wszystkie nasze produkty elektrycznie sterowane działają w takiej platformie domu inteligentnego IO Home Control. Ta platforma oczywiście działa w oparciu o fale radiowe, czyli całe sterowanie produktami odbywa się radiowo, no ale do produktu musimy doprowadzić oczywiście zasilanie. Pokażemy możliwości biznesowe dla dekarzy doprowadzenia tego przewodu na etapie montażu okna, co ten przewód daje. Piotr, jakbyś mógł tak w dwóch słowach te opcje systemów naszych sterowania, czyli otwierania okien.
Więc Sławek z Kubą powiedzieli już o możliwości domontowania silnika do okna i wtedy musimy pamiętać o kablowaniu. Możemy sobie również bardzo uprościć ten montaż, zamawiając od razu okno z wyposażonym fabrycznie silnikiem. Jest to okno o symbolu, o końcówce symbolu 21. Zostało wyposażone w silnik, w sterownik, czujnik deszczu i dodatkowo pilot, który będzie nam tym oknem sterował. Mamy również jeszcze opcję dla tak zwanych zapominalskich. Jeśli ktoś wcześniej zapomniał dociągnąć okablowanie, może wyposażyć to okno w silnik z systemem solarnym. Jest to silnik KSX, wyposażony w panel solarny, baterię. Jednokrotne naładowanie tej baterii powoduje, że my możemy 150 razy otworzyć i zamknąć to okno i nie potrzebujemy do tego żadnego kabla.
Ok. Druga opcja, ja podbijam stawkę i trzecia opcja <laughs> jeszcze jest, ale ta, której tutaj tak między zdaniami wspominaliśmy, czyli doposażenie okna manualnie otwieranego, ale z górnym otwieraniem, to musimy podkreślić. Można domontować po prostu w każdym momencie właśnie siłownik, bo to będziemy dzisiaj pokazywać. Oczywiście ze sterownikiem. Napomknąłem o tym sterowniku. Kuba, jakbyś mógł przypomnieć kilka tych podstawowych funkcji, tak kolegom czy koleżankom, też dekarzom, O co chodzi z tym sterownikiem i o czym trzeba pamiętać?
Ok. Do każdego sterownika CUX możemy podpiąć maksymalnie 5 produktów różnych lub też tego samego typu. Do jednego okna możemy maksymalnie podpiąć 3 produkty.
Na jednym oknie, tak.
Tak jest.
Bo sam sterownik jest też transformatorem i jest tak skonstruowany, że w momencie jak są podpięte na przykład do niego dwie rolety zewnętrzne, tak? Mamy w sypialni dwie rolety na jednym sterowniku, to one będą działały sekwencyjnie. Nawet jak mamy je w jednej klawiaturze, naciśnięcie przycisku, powiedzmy opuść spowoduje to, że najpierw pojedzie jedna roleta, później pojedzie druga roleta. Więc o tym też warto pamiętać, że jeżeli produkty mają poruszać się jednocześnie, to do nich musi być dedykowany osobny sterownik. Przed rozpoczęciem montażu zawsze upewnijcie się, czy macie wszystkie elementy, wszystkie produkty niezbędne do tego montażu. W przypadku silnika KMG 100K, czyli silnika o napędzie elektrycznym, musicie mieć oczywiście samo opakowanie z silnikiem i sterownik CUX 110, o którym wcześniej wspominaliśmy. Więc jeszcze raz rekomendujemy, zachęcamy do sięgnięcia do instrukcji przed rozpoczęciem samego montażu. Pierwszą czynnością, którą wykonujemy, jest, Piotr, i teraz proszę Ciebie.
Musimy odkręcić termotechnologię. Także za pomocą śrubokręta płaskiego odkręcamy dwa wkręciki z jednej i z drugiej strony i wycinamy na krawędziach zaznaczonych, tak żeby nam ten silnik w tej przestrzeni środkowej się swobodnie zmieścił. Kabelek mamy już przeciągnięty wcześniej, przygotowany pod nasze sterowanie elektryczne. Następnym etapem jest zamocowanie silnika. Silnik wygląda mniej więcej w ten sposób. Żeby go umiejscowić w górnej krawędzi ościeżnicy, należy ściągnąć wcześniej zaczep zamka, który wygląda bardzo podobnie do tego zaczepu zamontowanego w silniku. W miejscu, gdzie wykręciliśmy zaczep, montujemy w tej chwili nasz silnik. Następnie wyciągamy czujnik deszczu. Każdy nasz silnik jest wyposażony w dodatkowy czujnik, który umożliwia samoczynne zamknięcie przy opadach na zewnątrz. Ściągamy folię ochronną, tak żeby on mógł nam zadziałać i wyciągamy go na zewnątrz. Następnie etapem montażu jest podłączenie do okablowania wcześniej przygotowanego przez nas w oknie. Oznaczenie kabelków, które występują w naszym zestawie, to brązowy i biały. W sterowniku również mamy brązowy i biały, także kolorystycznie podpinamy jedno do drugiego.
Następnym etapem montażu jest domontowanie bocznych części termotechnologii, które dodatkowo docieplają nam narożniki górne ościeżnicy. I to jest praktycznie wszystko, jeśli chodzi o montaż w górnej części ościeżnicy.
Tak, czyli teraz przystąpimy do montażu elementu, który pozwoli nam na połączenie silnika i łańcucha, który będzie się z tego silnika wysuwał, ze skrzydłem okna, czyli spowoduje samo otwieranie okna. Ten element znajdziecie w takim opakowaniu, w torebce z takim żółtym znaczkiem. Tam będzie mała instrukcja i taki żółty znaczek, trójkąty z wykrzyknikiem. Jeżeli w ogóle w naszych instrukcjach znajdziecie taki symbol, to wzmożona czujność wtedy.
Więc zaczep, który montujemy na klapie wentylacyjnej, jest standardowo wyposażony w długie wkręty, które wystarczają do zamontowania tego zaczepu na drewnianej klapie. W naszym wypadku montujemy te zaczepy na klapach aluminiowych, które wymagają krótszych wkrętów dostarczanych razem z tymi uchwytami dodatkowo.
One są właśnie w tej torebeczce z tym znaczkiem, więc musimy przed montażem te wkręty po prostu zamienić do klapy aluminiowej.
I teraz ostatnie dwa etapy montażu. Montaż właśnie zaczepu łańcucha i montaż magnesu na zamku okna. Czerwony element jest to przymiar, który umożliwia nam wsunięcie tego w odpowiednie miejsce. Po zamknięciu naszej klapy wentylacyjnej mamy ten zaczep unieruchomiony. Wystarczy teraz tylko obrócić o 180 stopni i dokręcić dwa wkręty na naszej klapie wentylacyjnej. Po zamontowaniu otwieramy klapę, naciskamy zaczep i wyciągamy nasz przymiar, tak żeby on nam nie przeszkadzał później w użytkowaniu naszego silnika. Ostatnim elementem do zamontowania jest magnes, który umożliwia sterownikowi, daje mu informację, kiedy okno jest otwarte manualnie, kiedy jest zamknięte. Dzięki temu wie, kiedy może elektrycznie otworzyć nasze okno. On bardzo często przyczepia nam się do wszelkiego rodzaju metalowych narzędzi, także uważajcie, żeby on Wam gdzieś nie zginął, bo bez tego magnesu nasz system nie będzie działał. Umiejscawiamy go na zamku naszego okna i możemy swobodnie zamknąć to okno. Będzie ono gotowe do operowania elektrycznego.
Jeszcze jeden drobny element nam został. Mianowicie w zeszłym roku bodajże, ile dobrze pamiętam, wprowadziliśmy też takie sprężyny, które są dostarczane razem z silnikiem, w opakowaniu silnika i te sprężyny trzeba po prostu wymienić.
Do tego montażu wystarczy również zwykły płaski śrubokręt. Wybijamy starą sprężynę zawiasu, wysuwamy ją na zewnątrz i w to miejsce bierzemy nową sprężynę z opakowania. Montujemy ją w to samo miejsce.
Pozostało nam już tylko uruchomienie silnika, więc zapraszam na ostatni element tego montażu. W momencie, jak już mamy zainstalowany silnik, to warto sprawdzić, czy został prawidłowo zainstalowany, czyli po prostu go uruchomić. No ważne jest to z dwóch względów, właśnie z jednej strony kontrola, a z drugiej strony też kwestia, czy ostatecznie środki wpłyną na konto, <laughs> czyli też pewnie inwestor będzie oczekiwał od Was, żebyście mu pokazali, że zainstalowany produkt działa.
Pierwszą rzeczą to jest podłączenie okablowania do sterownika. Do jednego sterownika możemy podpiąć maksymalnie 5 rolet, 5 silników lub 5 rolet wewnętrznych. Robimy to za pomocą dwużyłowego kabla o kolorze brązowym i białym. W naszym sterowniku również mamy takie oznaczenie, czyli naszym zadaniem jest brązowy do brązowego, biały podpiąć do białego. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt to jest podłączenie do prądu. Wkładamy wtyczkę do kontaktu. I od tego czasu, od tej chwili mamy 10 minut na to, żeby sparować daną klawiaturę razem ze sterownikiem. Wkładamy baterię do pilota, przesuwamy go na drugą stronę, ciśniemy przycisk górny dosłownie jedną sekundę. W tym samym czasie silnik zaczyna nam otwierać nasze okno. Ono otworzy się na 22 cm. Łańcuch się zaczyna wywijać z górnej krawędzi naszego silnika.
I to może warto wspomnieć o dwóch rzeczach. Pierwsze to klawiatura, tak? Bo klawiatura jest, tak jak w przypadku rolet, również od razu wstępnie sparowana z silnikiem samym. I po tym, że to jest klawiatura przeznaczona do danego silnika, o tym świadczy ikona.
Widzimy po tej ikonie, która znajduje się w górnym lewym narożniku naszej klawiatury. Górny przycisk otwiera nam nasze okno, dolny przycisk zamyka. Prośba o to, żeby przy pierwszym poruszeniu nie przerywać tej funkcji, bo silnik mierzy sobie odległość, którą będzie przez całe życie swoje później pokonywał.
No i tyle, jeżeli chodzi o system elektrycznego sterowania i montaż silnika KMG. Teraz zapraszamy Was na odpowiedzi na pytania.
Velux. Komfort na lata.